Witajcie w drugim filmie z Wilna, w drugim filmie z Litwy, bo nie tylko Wilno na nim będzie. Jesteśmy właśnie przed kościołem wyglądającym mało reprezentacyjnie, ale nie ma się co dziwić, bo w czasach Związku Radzieckiego próbowano z niego zrobić, właściwie zrobiono z niego magazyn na przechowywanie warzyw. Ogólnie Związek Radziecki z religiami się za bardzo nie lubił, no bo one dawały ludziom poczucie wspólnoty, a to przecież ostatnia rzecz, którą w komunistycznym państwie ktokolwiek by chciał. I właśnie chociażby w tym kościele zrobiono magazyn do przechowywania warzyw. Obecnie na jednym z pięter, bo ma on swoje różne kondygnacje, znajduje się kaplica, a na dole znajduje się miejsce z naleśnikami, po prostu restauracja. Więc to wcale nie tylko na zgniłym zachodzie robią w kościołach bary. W środku jest mega przyjemnie, nie trzeba wnętrza klimatyzować. I cóż, idziemy jeść naleśniki. Coś, co mi się lubią najbardziej. Właśnie przyszedł deserek. Wiecie, że ja kocham naleśniki, także bardzo dobre naleśniki i trzeba też przyznać, że to nie jest taka zwykła restauracja po prostu otworzona w kościele, czy jakiś bar, czy coś w ten deseń, tylko takie miejsce, gdzie aktywizują osoby z niepełnosprawnością umysłową, kelnerzy tutaj i pomoc w kuchni to są właśnie tego typu osoby, a poza tym odbywają się tu również zajęcia takie uświadamiające również na temat właśnie osób z niepełnosprawnościami, więc całkiem fajnie wykorzystana przestrzeń kościoła, akurat w Wilnie kościołów nie brakuje, także jeden z nich można było przeznaczyć na cele inne niż modlitewne, choć na drugim piętrze kaplica również się znajduje. Będąc w Wilnie nie sposób ominąć to, że można przechodząc rzekę wejść do innej republiki. Jak tu widzicie, jest napisane Republika, Rzecz Publiczna ze spacją, bo gdyby napisali to razem, no to łamaliby prawo, bo tworzenie państwa w państwie jest nielegalne. Generalnie ten obszar tutaj długo był meliną, a później wprowadzili się tu artyści, bo były tanie mieszkania. No i okazało się, że nadano temu miejscu taki wyjątkowy charakter, klimat i utworzono Republikę Zarzecza. Ciekawe miejsce w Wilnie, warte odwiedzenia, bardzo dużo fajnych spotów na zdjęcia, różnego rodzaju instalacje, rzeźby i samo miejsce również jako ciekawostka funkcjonuje. Nazywa się Państwem w Państwie, ma nawet własny Dzień Niepodległości, obchodzono jak na tego typu żart przystało pierwszego kwietnia. Mają również własną walutę, którą można kupić w jeden dzień za normalne euro i zapłacić nią za piwo. Jeden, tutaj nie wiem jaki jest nazywany, w każdym razie jeden ten zarzeczański pieniądz to jest dokładnie pinta piwa. A budynek za mną to kawiarnia, która tu istniała jeszcze jak była tu meliny i niebezpieczna okolica oraz siedziba lokalnego parlamentu. To miejsce posiada również konstytucję i nawet ambasadora w Polsce i posiada również ambasadora, który jest dużo bardziej znany, bo jest nim sam Dalaj Lama. Założenie było takie, że to państwo jest dla wszystkich, każdy ma się w nim czuć dobrze, swobodnie i być zadowolony. A teraz wam pokażę jednego bardzo zrelaksowanego obywatela.
I tu właśnie za mną budynek, który powstał przy okazji albo upamiętniając odwiedziny Dalaj Lamy właśnie w Republice Zarzecza w Litwie. Litwini ogólnie rozumieją, że małe kraje w obliczu gigantów, slash kraje podległe, slash kraje, które walczą o swoją niepodległość, w życiu nie mają lekko i oni jako ma mieszkańcy właśnie takiego kraju i poprzez właśnie swoją historię utożsamiają się często z nimi i wspierają różnego rodzaju dążenia do niepodległości, właśnie chociażby Wietnam, Tajwan, tak, Republikę Chińską, Tybet czy obecnie Ukrainę. Przy tym placu jest też jabłonka zasadzona przez Dalaj Lamę osobiście podczas jednej z wizyt. Zobaczcie na to oznaczenie. Jeśli chodzi o dni tygodnia i dni otwarcia na Litwie, oznacza się je bardzo różnorodnie, ale rzadko kiedy słowami. Podejrzewam, to jest moja teoria i domysł, że bierze się to z tego, że po prostu dni tygodnia po litewsku są niezrozumiałe dla ludzi z innych państw i często dni otwarcia oznacza się kwadratami, prostokątami i chyba najczęściej widzieliśmy cyfry rzymskie. Więc jak widzicie jedynkę, dwójkę czy siódemkę, to nie chodzi o miesiące, tylko chodzi właśnie o dni tygodnia i godziny otwarcia danych przybytków. I Republika, fu, Republika, Konstytucja tego nieistniejącego państwa. Tu wszystko to jest to samo w przeróżnych językach. Jeśli jest konstytucja w waszym języku, to znaczy, że Republika Zarzecza ma w tym państwie swojego ambasadora. No czyli jeśli jest po polsku, to znaczy, że w Polsce istnieje ambasador w Republiki Zarzecza Wileńskiej. I spod Konstytucji Zarzecza przenosimy się do innego miasta, około pół godziny jazdy ze stolicy na zachód, do starej stolicy. Jesteśmy w Trokach. Za mną charakterystyczne dla tego miejsca drewniane domki. Domki w przeróżnych kolorach, przypominające stylem nieco zabudowania skandynawskie, ale są to zabudowania charakterystyczne dla mniejszości karaimskiej. Karaimowie, czyli ludność, którą sprowadził tutaj najbardziej znany władca Litwy, Witold. I jest to ludność pochodząca z Krymu, z Półwyspu Krymskiego. Obecnie stanowi tutaj mniejszość, właściwie to są pozostałości po tej ludności. Jest tu też muzeum etnograficzne o niej mówiące. Jest to pewna specyficzna grupa ludzi, którzy mają własną jakby religię, mają własne tutaj wyznanie. Religia to jest odłam judaizmu bazujący na, na, na Torze. Obecnie najwięcej Karaimów znajduje się w ogóle w Izraelu, ale z tego co wiem, ta zamknięta społeczność też się trochę otwiera i można przejść teraz na karaizm, karaizm, karainizm. Wcześniej nie było to możliwe, żeby zostać karaimem trzeba było mieć i ojca, i matkę należącego do tej e, wspólnoty. Obecnie takie przejście może e, nastąpić.
Tam w tle taki ładny niebieski domek. W ogóle te drewniane domki mega malowniczo się tu prezentują. Są zachowane w fajnym stanie i po prostu są takie przyjemne, tworzą przyjemny krajobraz, a obok jest też jezioro, więc klimat po prostu miasteczka uroczy. Można by zadać rozsądne pytanie, po co Witoldowi byli tutaj Karaimowie? Podobno dlatego, że uważał ich za ludzi pracowitych, sumiennych i chciał ich mieć w swojej armii, więc ich tu ściągnął, dał im tutaj możliwości mieszkania i życia sobie. No oni z tej możliwości skorzystali i tak właśnie tutaj ta kultura się znalazła. Idziemy teraz pod zamek, który jest główną atrakcją tejże miejscowości. Miejscowości, która niegdyś była stolicą, a zamek, który tu się znajduje, no jest zamkiem z czasów średniowiecza, też budowany przez Witolda, wcześniej przez jego ojca, Witold go chyba zakończył. I to, co widzimy obecnie jako zamek, to jest tylko luźna interpretacja tego, jak on kiedyś mógł wyglądać, bo z czasów Witolda z zamku nie zostało zbyt wiele. I zamek w Trokach w tle, właściwie to, co zostało z niego odbudowane na podstawie ruin. Ta obecna forma jest dość mało stara, można je powiedzieć, bo to są lata sześćdziesiąte, kiedy skończono go odbudowywać. Niemniej ten zamek na wyspie prezentuje się bardzo, bardzo ładnie, malowniczo i jest w ogóle jedyną tego typu konstrukcją, w sensie średniowiecznym zamkiem. No z tym średniowiecznym tutaj to wiadomo, cudzysłów, ale na wyspie właśnie. Ogólnie fajny klimat. Jezioro, rowerki wodne, łódki, różnego rodzaju rejsy widokowe. Przyjemne miejsce do odwiedzin, szczególnie latem, jak jest ciepło. Wejście do zamku i zobaczcie, starsza cegłówka i jaki jest kontrast. No, widać, że to jest odbudowane. Dziedziniec zamkowy w środku. Ładnie się to prezentuje, ale zwiedzać tego w środku nie będziemy. Zamierzamy sobie opłynąć go naokoło i pooglądać z zewnątrz z poziomu rowerka wodnego albo łódki. I wzięliśmy rowerek wodny, dziesięć euro za godzinę. Oczywiście jak się krócej popływa, to można oddać szybciej, tylko gotówka. Pierwsze miejsce w Litwie, gdzie nie udało nam się, nie ma możliwości płacenia kartą. Widok na zamek, zaraz wam odwrócę. I mega przyjemny, chłodny wiatr. Fajna ta Litwa, naprawdę, póki co bardzo pozytywnie. Krótki rejs po jeziorze rowerkiem wodnym zaliczony, malownicze widoki, a deptak, mimo że tuż przed wakacjami, raczej nie jest przepełniony. Fajne miejsce, żeby odwiedzić sobie w tygodniu blisko z Wilna, łatwo dojechać, polecamy mocno. I zaraz wracamy z powrotem do Wilna albo może jeszcze gdzieś indziej, bo w sumie nie wiem. A precyzując, nie do Wilna, tylko około dwadzieścia kilometrów na północ, gdzie znajduje się geograficzny środek Europy. Znaczy jeden z wielu geograficznych środków Europy, bo takowy znajduje się również w Polsce, w Czechach, w Estonii, w Białorusi, w Ukrainie. No każdy ten swój środek Europy ma, ale właściwie nie ma czemu się dziwić, bo granice Europy są tak niejednoznaczne, że ciężko ten środek jednoznacznie ustalić. Tak chociażby granica na Kaukazie, która no co najmniej sześć różnych można tam granic Europy wyznaczyć. Litwini Z tego tytułu postawili sobie tutaj o monument. Flagi krajów Unii Europejskiej znajdują się po mojej teraz lewej stronie i ogólnie nie ma tu nic więcej poza tym, raczej ciekawostka, ale że jedziemy w stronę Łotwy, to postanowiliśmy się tutaj zatrzymać, no bo skoro już przejeżdżamy, to warto taki punkt zobaczyć. Obok znajduje się pole golfowe, jakby ktoś był zainteresowany. I jeśli chodzi o Litwę na ten moment, to będzie tyle. Jeszcze do tego kraju wrócimy, wrócimy nad morze, ale to w kolejnych filmach, bo w międzyczasie jedziemy na północ i zobaczymy sobie Łotwę, a następnie Estonię. Także z Litwą się nie żegnamy, mówimy raczej do zobaczenia, a z Wami żegnamy się z tym filmem, ale widzimy się już w kolejnym, prawdopodobnie za tydzień i prawdopodobnie z Łotwy. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Pa.